Filip Wiszniewski, ze mną absolutnie gość dzisiaj chyba nieoczywisty, Karolina Gackowska, witam serdecznie.
Cześć, bardzo miło, hej.
Powiedz, co tutaj robisz, bo ja słyszałem dużo wyzwań dzisiaj w twoim kierunku.
Poczekaj, dużo wyzwań. Ja troszeczkę muszę przyznać, że się spóźniłam, więc może mnie oświecisz, co tutaj mnie ominęło.
Ewa Brodnicka po jednej z dwóch pierwszych walk wyszła, została zaprezentowana w klatce i wyzwała cię do pojedynku.
No nareszcie mamy jakąś odważną tutaj dziewczynę. Znaczy, generalnie nie będę ukrywać, gdzieś tam już słyszałam plotki, że coś takiego będzie się szykowało. Jedna rzecz tylko mnie zastanawia, no bo skoro...
Karolina, płakałaś, że nie masz nikogo do bicia się, więc jestem, miło mi, Ewa.
Bardzo się cieszę, bardzo się cieszę.
Tak, więc chciałaś, zostały twoje prośby wysłuchane, chciałaś jakiejś rywalizacji 3 na 1, więc myślę, że ja wystarczę jako Kleopatra.
Ja się tylko zastanawiam nad jedną rzeczą, Ewciu.
Tak,
No bo jakby nie patrzeć, ty już MMA i liznęłaś, jakby już byłaś. Dlaczego tylko K1, a nie hybryda?
tak.
Na przykład boks K1 MMA albo taka mieszanka. Dlaczego nie coś takiego?
Nie, zgodziłam się na tą walkę w K1. Nigdy nie dano mi walki stójkowej. Uważam, że one są bardziej emocjonujące. Tutaj zobacz, jedna tylko walka jest MMA, wszystkie są stójkowe. Adamek też, wiesz, wraca stójkowo, więc dlatego.
Jesteś mistrzynią świata w boksie.
Tak, ale emerytowaną w 2020 roku, także nie bój się, kochana, nie bój się.
Stary lisek już?
Tak, stary listek, dokładnie, ja już jestem na emeryturze sportowej, więc luzik, wiesz, masz czas, żeby się przygotować.
<laughs>
Jesteś też sportowcem, chyba jeszcze aktywnym.
Kocham sportowe wyzwania, tak, także spokojnie.
No właśnie, kochasz sportowe wyzwania, więc wiesz, masz potencjał, lubisz zaświecić cycem, tak jak ja.
Też to wyczułam to od razu.
Tak, tak. I myślę, że po prostu jak masz potencjał, to zrobimy coś, wiesz, fajnego, bo te friki umierają. Także jestem tutaj po to, żeby dodać blasku.
Kurczę, robimy to samo. Ciekawe, która z nas zrobi większe show.
No oczywiście, że ja. <laughs> Królowa może być tylko jedna.
Sprawdzimy.
Czy to będzie pojedynek o jedyną królową polskich freak fightów?
O Jezu, już tyle tych pojedynków było i o królową bokserską, i o królową freak fightów. Możemy tak zrobić, ale myślę, że show będzie naprawdę zajebiste. Oglądajcie to, bo to jest zadziora, ja jestem też zadziora i dzisiaj było łagodnie, ale kurwa potem nie będzie łagodnie. Nara, szykuj się.
Do zobaczenia, kochana.
Masz sobie taką zadrę, że chciałabyś w szczególności, aby ten pojedynek odbył się w twojej koronnej płaszczyźnie, czyli MMA.
Wiesz co, ja generalnie jestem za hybrydą, żeby tak jak, nawet jeżeli Ewka mówi, że jest już emerytką, jak najbardziej ja jestem młodą laską, która ma charakter i moja stójka będzie do tego dążyć, żeby chociaż dogoniła charakteru, bo tutaj jeszcze leżymy, ale spokojnie, moja stójka troszeczkę będzie tutaj bardziej podszlifowana niż zwykle, ale no gdzieś ta hybryda wydaje mi się, że w ogóle byłaby ciekawa, no bo jednak skoro mamy mistrzynię świata, ja jestem mistrzynią Polski w zapasach, więc gdzieś ta równowaga byłaby bardziej ciekawa.
Ty się wywodzisz może z Gwiazdy Bydgoszcz?
Nie, ale fajnie, <laughs> że tak poszliśmy w tym kierunku.
Bo ja wiem, że pochodzisz z okolic miasta.
Tak, z Bydgoszczy właśnie taki, naprawdę?
Ja też.
Tak.
Coś ty skąd?
Ja trenuję w XYZ Fight Academy w Bydgoszcz, ale to znaczy ja pochodzę skądinąd, ale mieszkam 24 lata w Bydgoszczy już.
Wiem, znam. Ojejku, jaki świat jest malutki. Nie, to jestem z gry Wojnowo, teraz Invictus Sicienko. Także taka zmiana bardzo.
Bardzo blisko.
Ojejku, ale że XYZ mega, mega mały świat. Ja wcześniej trenowałam jeszcze MMA w Akademii Gorilla Bydgoszcz. To jest świeżutka filia i tam już właśnie teraz przerzuciłam się do Nemesis Skra od 3 miesięcy, także taka mała zmiana. Ale fajnie, że z Bydgoszczy, piąteczka, to super, jaram się.
No i właśnie, to jest ciekawa informacja. Ty zdaje się chyba toczyłaś też amatorskie pojedynki chyba z Pauliną Rybicką, jeśli mnie pamięć nie myli.
Nie Pauliną, czekaj, nie Rybicka, znaczy Rybicka, ale Zofia.
O, Zofia, przepraszam.
Zofia, mhm. Tak, to mieliśmy waleczkę, ja miałam dwie walki semi-pro na ostatni moment, zadzwonili do mnie, że ktoś po prostu wypadł, a ja, że kocham rywalizację i jakby lubię się sprawdzać w nowych rzeczach, więc jak dostałam tylko telefon, mówię, dobra, pakujemy walizkę i pojechaliśmy. Tak samo było też tutaj, gdzie uważam, że to też było niesamowite wyzwanie, 3 na 1, no nie było takiego pojedynku, od razu powiedziałam, że bierzemy, lecimy, no i teraz kolejne wyzwanie, no jakby ktoś mi zasugerował, że troszeczkę na łatwą walkę poszłam, chociaż 3 na 1, no to nie jest łatwa walka. Uważam, że Ewka w ogóle będzie hej, <laughs> bo już zaraz podchodzę. Także uważam, że też nie będzie jakaś no, łatwa walka, tak?
To ja muszę cię troszeczkę pociągnąć za język, bo parę zdań temu powiedziałaś mi, że jesteś ambitnym sportowcem, który absolutnie mógł mieć papiery na zawodowe MMA, być może nawet UFC.
Dawaj. No ba.
Poszłaś w stronę freak fightów.
Wow!
Dlaczego?
Wow! O, lecimy grubo na UFC. Wiesz co? Ja nie ukrywam, że to było moim marzeniem. Wiadomo, chyba tak samo jak trenowałam zapasy, chciałam jechać na Igrzyska Olimpijskie, zdobywać złoto dla Polski, no i tak samo jak zaczynamy, MMA, mówię, dobra, UFC. No ale no troszeczkę się pozmieniało. Ja uważam, że w moim życiu bardzo dużo się dzieje, ja bym chciała się w różnych rzeczach sprawdzać i ja się nigdzie nie ograniczam. I dlatego nie mówię, że to gdzieś tam odpuszczam, więc kto wie, może gdzieś tam właśnie te friki bardziej mi umożliwią moją drogę, bo uważam, że po prostu początki są mega trudne i tutaj się nie musimy oszukiwać. Sport zawodowy nie jest tak rozchwytywany jak na przykład aktualne friki i czemu by tego po prostu nie połączyć i zrobić coś fajnego, skoro mamy dużo frików, którzy jakby fajne pieniążki z tego zarabiają i co już tam robią, to jest ich sprawa. Ja bym chciała bardziej wykorzystać to sportowo, po prostu to kocham, więc skoro byłam w tym programie i idę za ciosem i po prostu poczułam krew, więc czuję, że to też mogę się fajnie rozwinąć i to też może być dla mnie taki moment rozwoju przed zawodowstwem.
Mhm. Okej, to też zapytam. Byłaś zapaśniczką, byłaś tak w kadrze Polski, to też jak zmieniała się na przestrzeni tych wszystkich walk i lat twoja mentalność wobec tego, co widzisz tutaj?
Tak.
To jest już absolutny luz, zabawa tym sportem, czy jeszcze coś innego wobec tego, co było kiedyś, czyli pewnie stres wywołany też wielkimi marzeniami?
Wiesz co, wydaje mi się, że stres jest zawsze, no bo jednak tu mamy jeszcze większą publikę. Ja lubię bardzo publiczność, dobrze na mnie to działa i to mnie dodatkowo nakręca, więc to jest świetne. Ale wiesz co, no generalnie friki właśnie to jest coś niesamowitego, że tu rządzą się jeszcze inne prawa. Tak jak na przykład dziewczyny, Dziewczyny, Olka chyba zarzuciła mi, że jejku, bijemy się na swoim poziomie. No nie, to nie jest właśnie sport zawodowy, gdzie szukamy podobnego podobieństwa, jeżeli chodzi o umiejętności, tylko to są friki, czyli tak naprawdę ktoś jest lepszy, ktoś jest gorszy, ktoś ma większe predyspozycje, ktoś ma mniejsze i tak naprawdę to są właśnie te wyzwania. Tutaj nie wiesz, z kim się spotkasz, po prostu bierzesz tą walkę, jeżeli chcesz w tej grze być. Ja chcę być w tej grze, więc nie ma problemu, biorę Ewkę i lecimy w to, bo po prostu uważam, że obydwie mamy fajny charakter i naprawdę będzie gorąco, bo obydwie lubimy i pogadać i widzę, że posiedliła się cyckami, jak pięknie to określiła. Jak jest, to trzeba pokazywać. No i tyle, no sądzę, że swój na swego akurat trafi, więc będzie naprawdę bardzo fajna, nie tylko sportowa walka i pokażemy troszeczkę inną stronę tych freaków po prostu.
Ale zdaje się, że były też dwie rywalki, które nie wzięły ciebie, bo jesteś dla nich relatywnie chyba zbyt wysokim wyzwaniem, czyli Smoroń i Danielka. Czy ta walka była w twoim mniemaniu już powiedzmy klepnięta?
Wiesz co, no generalnie ja dzisiaj jeszcze przyjechałam z plecakiem, bo dostałam dzisiaj jeszcze rano telefon, dzisiaj sobie trochę pospałam <laughs> i nagle dzwoni do mnie telefon: Karolina, weź do torebki szczękę i ogólnie rzeczy, bo prawdopodobnie jeszcze zawalczysz. Ja mówię, chwila, poczekajcie, co się tam zmieniło? No i dostałam informację, że dziewczyny jednak mówią, że zawiązana ręka i wtedy możemy wychodzić. Mówię, no dobra, jak już gdzieś tam z tyłu już były plotki o walce z Brodnicką, to mówię, dobra, ja chcę konkretnej walki, chcę zrobić zajebiste show, jakby okej, nie odpuszczam, jak będą chciały się spotkać, nie ma problemu. Konfrontacja dla mnie jest dalej aktualna, ale sądzę, że dziewczyny i tak odpuszczą. Ja teraz jak już nie będę marnowała czasu, dla mnie pół roku w tą czy we w tą, to ja będę dużo dalej od nich, więc jak teraz się nie zgodziły, gdzie dopiero raczkuję w tej stójce, to później to już nie mają co zbierać.
Okej, no to myślę, że dzisiaj powiedzieliśmy sobie absolutnie wszystko. Ze mną była Karolina Gackowska, miło było poznać i przyjemność.
Dosłownie. Bardzo dziękuję. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia.